Вера сомнением всегда плечом к плечу, как вдох и выдох.
Dzień dobry, szanowni państwo.
Я опять оказался
Witam wszystkich serdecznie w jesiennym sezonie Czytamy w domu ze szkoły X Y Z.
первым в строю. Я не хотел, я просто искал, где здесь выход.
Dzisiaj nas zaprosiła do siebie pani Ewa, właścicielka klubu kawiarni LipowArt w Hajnówce. Witam Cię, Ewo, serdecznie w naszym projekcie.
Witam Cię, Kiru. Witam Państwa serdecznie.
E, powiedz nam, co tu się dzieje w klubu kawiarni.
Co tu się dzieje? O kurde.
Tak, bardzo dużo co robi się.
<laughs> Bardzo dużo tu się dzieje. Przede wszystkim, co to jest za miejsce?
Tak, właśnie, to na pewno, że nasi widzowie chcą wiedzieć, co, co to jest.
Co to jest za miejsce? Mhm. To nie jest taka typowa kawiarnia.
Tak.
Ci, co tu przychodzą, to o tym wiedzą. Kawiarenka jest dodatkiem tak naprawdę do tego, co się tutaj dzieje.
Mhm.
Odbywają się warsztaty dla, głównie dla dzieci, bo tutaj jest dedykowane, miejsce jest dedykowane dzieciom, rodzicom również oczywiście.
Tak.
Odbywają się warsztaty plastyczne i kulinarne, odbywa się nauka języka rosyjskiego, prowadzona przez Ciebie, Kiryl.
<laughs> Tak.
Będzie w tym roku kontynuowana angiel- nauka języka angielskiego.
Dziękuję za reklamę.
Również e, najczęściej w weekendy są imprezy urodzinowe e, dla dzieci, tak?
Mhm.
Oraz różnego rodzaju imprezy typu, nie wiem, Halloween, Andrzejki. Na wakacjach są czterogodzinne warsztaty dla dzieci przez cały lipiec.
Mhm.
Organizowane są ferie.
No, pochwalę się, między innymi robiliśmy tutaj maslenicę jeszcze przed epidemią, ale bardzo dobrze wyszło, gdzieś tak no, z piętnaście, tam dwadzieścia osób zaprosiliśmy, no tam nie pamiętam dokładnie ile było, tak gdzieś tak mniej więcej tyle.
Tak jest. Tak jest. Ale to była, wiesz, pierwsza impreza robiona y, wspólnie przez nas, tak? Więc jakby pierwsze koty za płoty, było bardzo fajnie.
Mhm.
Mm, Myślę, że wszyscy wyszli zadowoleni i najedzeni dosyta przede wszystkim.
Tak, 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 bo, bo częstowaliśmy blinami ruskimi, więc mam nadzieję, że wszystkim smakowało.
<laughs> Tak jest.
Natomiast jeszcze przyjeżdżał Augustyn Gryszyn, tutaj też występował, taki e, krótki, nazwijmy to mini koncercik zorganizowaliśmy.
Mhm.
E, Co masz w planach na przyszłość? Jakieś tam warsztaty, koncerty? No wiadomo, że teraz na razie jeszcze granica jest zamknięta, natomiast no wiadomo, że wcześniej czy później otworzą granice, więc co będziemy robić?
Ten rok, ten rok jest taki inny.
No, wiadomo.
Wiadomo. Jest inny niż poprzednie lata. Hmm, aczkolwiek nie zauważyłam jakiejś takiej ogromnej zmiany tutaj na miejscu, tak?
No jednak musimy tutaj,
Generalnie mam tych samych gości, tudzież więcej turystów w tym roku, tak?
częściej musimy dezynfekować, wiadomo, to, to, to wszystko nawet to musimy robić i robimy.
Tak. To nawet czuć w powietrzu, tak? Ten, dokładnie.
Tak, tak.
Tak musi być. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Jakie plany na, na przyszłość? Na pewno nieustająco warsztaty kreatywne, bo
Mhm. Okej, super. Niesamowity pomysł, tak.
to lubię. Generalnie cieszę się z tego, że robię to, co kocham tak naprawdę.
O.
Uwielbiam rozmawiać z ludźmi, spotykać się z nimi. Uwielbiam pracować z dziećmi, więc mam ku temu okazję często, kilka razy w tygodniu czasami.
Mhm.
I jestem otwarta na różnego rodzaju propozycje. Tak też również oferuję miejsce to, tą przestrzeń dla osób, które chcą, nie wiem, coś pokazać, zaśpiewać,
Mhm. Warsztat w końcu wszystkiego.
warsztat jakiś poprowadzić, tak?
Impreza, koncerty, proszę bardzo.
Dokładnie, dokładnie. Ja jestem otwarta na, na współpracę. Dostaję różne propozycje, nie korzystam ze wszystkich oczywiście, ale czas pokaże, czas pokaże, jak to będzie. Są jakieś plany, natomiast mogą się zmienić.
Okej, rozumiem.
Różnie może być, tak?
No i jeszcze tak przy okazji możesz nam powiedzieć, gdzie znajduje się klub kawiarnia, bo myślę, że nasi widzowie, ci co oglądają nasze, nasze projekty, to co my robimy, często interesują się i piszą w komentarzach, gdzie to znajduje się i tak dalej. No i więc owszem, że przy okazji chcemy zaprosić do Hajnówki na Podlasie, żeby zwiedzić te piękne tereny nasze.
No to już właśnie powiedziałeś. Podlasie, <laughs> Hajnówka, brama do Puszczy, Lipowa, Lipowa czterdzieści cztery, dokładnie.
Tak, Podlasie, tak, tak, tak. Tak. Lipowa. <laughs>
To jest to miejsce na mapie.
No, dziękujemy serdecznie za wywiad. Życzymy sukcesów i przede wszystkim satysfakcji od Twojej pracy. A na sam koniec naszego dzisiejszego nagrania chciałbym Państwu zaoferować zobaczyć wywiad z naszym uczniem.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze zaoferować zobaczyć wywiad z naszym uczniem, Kajtek.
Witam.
Zaczął dopiero w tym roku uczyć się rosyjskiego. Kajtek, co Cię natchnęło na język rosyjski? Jaka jest Twoja motywacja?
Moim zdaniem po prostu jest on dla mnie chyba łatwiejszy od niemieckiego, więcej miałam z nim do czynienia niż z niemieckim.
Mhm. No, mieszkasz na, na Podlasiu?
Poza tym, no, poza, no mieszkam na Podlasiu i mam bliżej po prostu, no po prostu mam bliżej do Rosji niż do, znaczy po prostu to jest, to jest Polska to jest kraj słowiański i polski język to jest język słowiański i myślę, że łatwiej mi się przyswoi raczej rosyjski, bo jest tutaj tam wiele podobieństw do, do niemieckiego, a poza, a poza tym w Hajnówce raczej więcej umie ludzi niemiecki niż rosyjski. Znaczy rosyjski niż niemiecki.
No okej. Okej, rozumiem. No i jeszcze przy okazji mm, możesz zaprosić naszych widzów do Hajnówki zwiedzić nasze tereny.
No wiem.
No to <laughs> poproszę Cię to zrobić.
No dobrze. Chci... W końcu wiem, jak się wysłowić, ale jest to bardzo, jest to, jest to moim zdaniem małe i przepi- ale przepiękne miasto.
Chcesz jeszcze raz?
No, jest tutaj między innymi park miniatur,
Mhm. Basen między innymi.
no basen, basen, wrota la- lasu.
Wroty, wrota lasu, wroty, wroty Puszczy Białowieskiej.
I jest, jest po prostu tutaj bardzo duży dostęp do lasu i tam do łąk.
Tak.
No właśnie, tutaj można się właśnie uczyć rosyjskiego. I Marcinek też jest przepyszny.
No, Marcinek, zgadzam się, jest przepyszny. No i pochwal się, już nawet tak parę lekcji z rosyjskiego miałeś i już parę słów możesz powiedzieć. Pochwal się. Na przykład, jak przywitać kolegów z Rosji.
Um, Priwiet na przykład.
No właśnie. Już, już coś kojarzysz i cieszę się, że jesteś moim uczniem i cieszę się, że już masz takie no, osiągnięcia. Dobrze, dziękuję Ci bardzo i szanowni Państwo, życzymy wszystkim zdrowia tradycyjnie, sukcesów i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do widzenia.
Все очень не зря. Все очень не зря. Пусть день сменяет ночь, пусть солнце сменяет луна. Я не знаю, куда я качусь, что дальше там. Вернусь, не вернусь, меня подгоняет божественный гусь. Я пою, моя роль проводника. У меня все спокойно, хоть я и сам сорви голова. Меня окружают столько разных людей, так много чудаков среди моих друзей. С ними живется в сто крат веселей. Кто-то ездит на авто.